Elegancka stylówka jednej dziewczyny to za duży śpiwór dla drugiej. Poznaj Karolinę i Erykę. Są siostrami. Dziś są ich urodziny. Nadchodzą goście. Ta impreza to będzie świetna zabawa. Ile fajnych niespodzianek!
Wow.
Wow, iPhone! Ja też go dostałam. Super, dostałyście takie same prezenty. I wszyscy są zadowoleni. A co dzieje się tak naprawdę? Dziewczyny czekają na znajomych. Trochę się spóźniają. Nareszcie, co tak długo? Gdzie są nasze kwiaty? Wygląda na to, że dostaniecie tylko życzenia. Chcą tylko robić sobie selfie. Ale będzie nuda. Nie, jest prezent. Jeden na spółę. Bo w końcu są siostrami. I wszystkim się dzielą. Ale są zawiedzione. Mój feed na Insta jest taki nudny. Musimy koniecznie zrobić sobie fotki. A kto będzie lepszym fotografem niż twoja siostra? Karolina bardzo poważnie traktuje to zadanie. Jest nie tylko utalentowaną fotografką, ale też świetną stylistką. Świetnie ci w tej czapce. Dodajmy trochę delikatnych kwiatów. Zadba o każdy szczegół. Karolina robi sobie całą sesję. Teraz czas wybrać najlepsze fotki, ale to takie ciężkie. Każde zdjęcie jest wspaniałe. Ale w rzeczywistości siostrzana sesja wygląda nieco inaczej. Co chcesz? Zdjęcie? Dobra. Karolina coś nie pała entuzjazmem. Dalej zapozuj, a ja kliknę guzik. Za każdym razem, kiedy próbuje zrobić coś ciekawego, czeka na nią zrzędna mina. Jeszcze na końcu robi sobie selfie. Zła siostra! W pewnym momencie nie da się odkładać sprzątania na później. Siostry próbują posprzątać razem. Jeśli podzielą się obowiązkami, pójdzie im dużo szybciej. Minęła niecała godzina i pokój jest nie do poznania. Wszystko jest czyste i na swoim miejscu. Teamwork! Teraz możemy się zrelaksować.
Ale w rzeczywistości sprzątanie nie jest dla każdego. Karolina siada na środku bałaganu z paczką chipsów. Bałagan w pokoju przeszkadza tylko jej siostrze. Eryce nie podoba się ten stan rzeczy. Próbuje posprzątać, ale Karolina nie chce iść jej śladem. Zrobi wszystko, co możliwe, żeby uniknąć sprzątania. Czyścioszka i bałaganiara. Niektóre siostry tak mają. Jak fajnie jest ugrzać się w wiosennym słońcu. A jeśli czekasz na randkę, jest jeszcze lepiej. Dziewczyny czekają na swoich chłopaków. A oto oni. I przynieśli kwiaty. Podwójna randka to niezły pomysł. Dwie siostry i dwóch najlepszych kumpli to świetna grupa. I nie ma żadnych powodów do zazdrości. Marzenia. Rzeczywistość boli. Karolina ma randkę. Są idealną parą. Ale kiedy na chwilę wychodzi, Eryka przejmuje kontrolę nad sytuacją. Ewidentnie próbuje ukraść siostrze chłopaka. Zobacz, flirtuje z nim. Karolina wraca w porę, ale próba sabotażu siostry jest najgorsza. Jak wygląda naprawdę dobry poranek? Łatwe wstanie z łóżka, kawa i świeże drożdżówki. To dlatego, że Karola jest idealną siostrą. Kiedy się budzi, idzie do kuchni, ugniata ciasto i robi pizzę dla swojej ukochanej siostry. Mmm, to jest pyszne, jesteś najlepsza! A teraz dużo bardziej prawdopodobny poranek. Mmm, pięknie pachnie. Pójdę do kuchni, umieram z głodu. A oto źródło pięknego zapachu. Pudełko z pizzą. Nie za dużo jej dla ciebie? Może na śniadanie jest coś bardziej odpowiedniego w lodówce. Ale w lodówce jest pustka. A oto on. Cud. A raczej ostatni kawałek pizzy.
Eryka już prawie go ma, ale Karola się nie podzieli. Sama sobie coś zrób. To cichy, miły wieczór. Każda z dziewczyn robi swoje. Ale ich cichy wieczór przerywa S M S. Co? Zaproszenie na imprezę? Muszę tam być. Karola, kryj mnie, jeśli rodzice się skapną, co? Jasne, idź, nie bój nic. Powodzenia! Świetnie jest wrócić do domu i poplotkować z siostrą o tym, jak było. Okej, koniec bajek. Naprawdę tak to wygląda. Jasne, nic się nie bój. Ale kiedy wraca... Ale jest późno. Po cichutku, żeby nikogo nie obudzić. Ale nikt nie śpi. Wow, cała rodzina siedzi razem. A rodzice ewidentnie wiedzą, co się dzieje. Dobrze się bawiłaś? Masz pojęcie, która jest godzina? Karola nie ukrywa swojego zadowolenia. Ty żmijo! Jak wyobrażasz sobie dwie siostry szykujące się do wyjścia? Idealna harmonia. I oczywiście pomagają sobie nawzajem wybrać ciuchy. Kto w końcu poleci ci lepszą sukienkę niż twoja siostra? I znajdzie odpowiednie dodatki. Uwielbiam twój styl. A te buty będą idealnie pasować do tej stylówki. Ale prawdę mówiąc, ubranie się staje się prawdziwą rywalizacją. Która pierwsza chwyci to, co najlepsze? Siostry ogólnie rywalizują ze sobą, a te dwie są najgorsze. Tym razem obie chcą tę czerwoną kurtkę. To ja ją pierwsza zobaczyłam, ale ja ściągnęłam ją z wieszaka. Wow, naprawdę się kłócą. Ogarnijcie się, jesteście w końcu siostrami. W idealnym, magicznym świecie siostry nigdy się nie kłócą. W końcu każda ma swój samochód. Nie muszą się dzielić. I jest super. Teraz zobaczmy, co naprawdę się dzieje. Żadnych osobistych samochodów. Musicie zamówić taksówkę. O, tu jest. Minuta, żeby się zebrać i biegną w dół. Ścigają się ze sobą. Ale dlaczego? Bo ktoś tu chce usiąść na przednim siedzeniu.
Cóż, Eryka będzie musiała jechać z tyłu. Zawsze musisz być czujna, nawet obok swojej siostry. Takie jest życie. Chorowanie jest najgorsze, szczególnie w samotności. Eryka jest przeziębiona i czuje się fatalnie, ale jej siostra wspaniale się nią opiekuje. Karola jest przy niej z całą górą leków i gorącej herbaty. Od tego jest rodzina. Pyszny syrop na kaszel. Witaminy. Wspaniała troska. I żadnych obaw o zarażenie się. Ale prawdę mówiąc, dla jej siostry choroba Eryki jest niebezpieczna. Karola nie podejdzie do niej bez kombinezonu ochronnego, okularów i maski. Dziwne, że w ogóle tu weszła. Ale nie pomyl się. Tylko dlatego, że zostawiła telefon na stole. To straszne. Jest cały w chusteczkach pełnych bakterii i zarazków. Tylko to ją obchodzi, a nie zdrowie swojej siostry. O, czy to nie raj? Siostry siedzą obok siebie i czytają razem gazetę. Jedna gazeta na dwie, tak! Oczywiście zaraz coś się stanie. Pająk! Eryka podskakuje na kanapę. Ale jej siostra jej nie zawiedzie. Zamienia się w super ninja. Bierze trampka i atakuje potwora. Kilka ostrych ruchów i napastnik zostaje pokonany. Moja siostra to super bohaterka. A oto bardziej prawdopodobny scenariusz. Pojawia się pająk i rozchodzi się głośny, podwójny krzyk. Przynajmniej lęk przed pająkami łączy siostry. Wygląda na to, że nie ma tutaj żadnych bohaterek. Podobały ci się nasze skecze o siostrach? Czy twoja siostra jest tobie bliska? Daj nam znać w komentarzach. I nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmików o siostrach od Troom Troom.